Społeczności szkolnej mam zaszczyt serdecznie powitać wszystkich, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość, aby świętować Dzień Edukacji Narodowej. Witam przybyłych gości, pana Alfreda Siamę, przewodniczącego Rady Powiatu, panią Monikę Wielkę, prezesa Stowarzyszenia Kupców Gostyńskich, pana Mariana Pyrzyka, starszego Cechu Rzemiosł Różnych w Gostyniu, księdza kanonika Przemysława Maciejewskiego, proboszcza parafii pod wezwaniem błogosławionego Zygmunta Bojanowskiego, pana Władysława Terecha, byłego dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych, panią Beatę Radojewską, przewodniczącą Rady Rodziców. Witam obecnych i emerytowanych nauczycieli, wychowawców i pracowników szkoły.
Szanowni zebrani, Dzień Edukacji Narodowej jest polskim świętem państwowym oświaty i szkolnictwa wyższego. Zostało ustanowione dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku na mocy ustawy Karta Praw i Obowiązków Nauczyciela pod nazwą Dnia Nauczyciela, a następnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przemianowane na Dzień Edukacji Narodowej.
Technik informatyk gotową do ślubowania.
Zgłaszam klasę pierwszą B technikum kształcącego w zawodzie technik ekonomista gotową do ślubowania.
Zgłaszam klasę pierwszą C technikum kształcącego w zawodzie technik handlowiec oraz technik obsługi turystycznej gotową do ślubowania.
Zgłaszam klasę pierwszą D technikum kształcącego w zawodzie technik logistyk gotową do ślubowania.
Zgłaszam klasę pierwszą E technikum kształcącego w zawodzie technik mechatronik gotową do ślubowania.
Zgłaszam klasę pierwszą S technikum kształcącego w zawodzie technik mechanik i technik systemów i urządzeń energetyki odnawialnej gotową do ślubowania.
Zgłaszam klasę pierwszą A Zasadniczej Szkoły Zawodowej gotową do ślubowania.
Zgłaszam klasę pierwszą B Zasadniczej Szkoły Zawodowej gotową do ślubowania.
Zgłaszam klasę pierwszą C Zasadniczej Szkoły Zawodowej gotową do ślubowania.
Zgłaszam klasę pierwszą B Zasadniczej Szkoły Zawodowej gotową do ślubowania.
Ślubujemy uroczyście, że będziemy wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy i rozwoju własnej osobowości, odnosić się z szacunkiem do nauczycieli, pracowników szkoły oraz całej społeczności uczniowskiej, przestrzegać statutu szkoły, dbać o honor i dobre imię zespołu szkół zawodowych, W każdej sytuacji zachowywać się w sposób godny młodego Polaka. W imię odwagi i prawdomówności wytrwać we własnym ślubowaniu. Uroczyście ślubujemy.
W imieniu uczniów klas pierwszych pragnę podziękować za przyjęcie nas do grona społeczności Zespołu Szkół Zawodowych w Gostyniu. Cieszymy się, że właśnie w tej szkole będziemy odkrywać nowe horyzonty, wspinać się po krętych ścieżkach edukacji, rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Składając te kwiaty na ręce pana dyrektora, pragnę zapewnić, że zrobimy wszystko, aby nie zawieść pokładanych w nas nadziei, jak najlepiej wywiązywać się z założonej dziś przysięgi i godnie reprezentować Zespół Szkół Zawodowych. Z okazji dzisiejszego święta życzę wszystkim Państwu satysfakcji z pracy oraz spełnienia osobistych i zawodowych planów i marzeń. Niech podejmowany trud będzie dla Państwa źródłem radości i zadowolenia.
Znalazłam się w szkole nie przypadkiem, nie było łatwo mi. Chcę zostać mądrym nastolatkiem, dziękuję za to ci. Już wiem, że dziś nauczycielu jesteś dla mnie kimś. Choć są chwile, że życie nie umile, naprawdę uwierz mi. Ty zawsze bardzo wspierasz mnie i czuwasz, bym dobrą drogą szła. Ty wciąż do życia mnie przyuczasz, w tobie mądrość i siła. Już wiem, że dziś nauczycielu jesteś dla mnie kimś. Choć są chwile, że życia nie umilę, naprawdę uwierz mi.